Oto jesteśmy gotowi na kolejny fantastyczny ranking. Wybrałem dla Was kilka naprawdę interesujących produktów, które mogą stać się Waszymi kolejnymi zakupami. Ciekawi? Zostańcie z nami, bo ujawnię je zaraz po piosence przewodniej.
Numer 5. Bezpieczeństwo jest priorytetem w tym kojcu. Podstawa jest wykonana z wyściełanych włókien drzewnych, aby zapewnić stabilność i komfort dziecku, podczas gdy ściany z siatki zapewniają dobrą wentylację i umożliwiają zawsze obserwowanie dziecka podczas zabaw lub drzemek. Dzięki temu kojcowi Twój dzień będzie jeszcze łatwiejszy i bardziej bezpieczny dzięki jakości i komfortowi, które oferuje tylko Bebeconfort. Doskonały stosunek jakości do ceny. Jeśli chcesz poznać cenę tego produktu, kliknij link w opisie. Numer 4. Ten składany kojec dla dzieci to idealny dodatek dla wszystkich aktywnych rodziców, którzy są stale w ruchu. Dzięki swojej solidności i kolorowemu designowi oferuje bezpieczne i komfortowe otoczenie do pierwszych zabaw i eksploracji Twojego maluszka. Łatwa do czyszczenia powierzchnia zapewnia maksymalną higienę, a rama antyprzewrotna oferuje dodatkowe bezpieczeństwo. Kojec jest kompaktowy i lekki, co pozwala go łatwo przetransportować wszędzie, co pozwala rodzicom relaksować się, podczas gdy dziecko się bawi. Link do tego produktu znajduje się na dole opisu. Numer 3. Jeśli szukasz bezpiecznego i komfortowego miejsca do zabawy dla swojego dziecka, LIONELO BONNIE Box jest idealnym wyborem dla Ciebie. Zaprojektowany tak, by pomieścić dzieci od dnia narodzin do 36 miesięcy i o wadze do 15 kg, ten kojec oferuje przestronne i bezpieczne miejsce do poruszania się i eksplorowania przez Twoje dziecko. Dzięki oddychającym elementom, takim jak siatkowe boki i boczne wyjście z zamkiem błyskawicznym umożliwiającym samodzielne wchodzenie i wychodzenie dziecka, kojec gwarantuje wentylowane środowisko i bezpieczną interakcję wizualną między rodzicem a dzieckiem. Cenę tego artykułu można sprawdzić, klikając łącze w opisie. Numer 2. Składany kojec marki Foppapedretti to idealne rozwiązanie dla dzieci do 36 miesięcy. Dzięki łatwemu zamykaniu i dołączonej praktycznej torbie jest doskonałym towarzyszem codziennych przygód. Miękki, wyściełany dywanik zapewnia komfort i bezpieczeństwo Twojemu dziecku, podczas gdy boczny zamek błyskawiczny zachęca do samodzielności i ruchu. Uchwyty umieszczone na górnej krawędzi umożliwiają dziecku łatwe wstawanie, a plastikowe osłony na rogach zapewniają maksymalne bezpieczeństwo. Kojec jest doskonały do zabrania ze sobą wszędzie dzięki swojemu kompaktowemu i funkcjonalnemu projektowi. Jeśli jeszcze zainteresowany tym artykułem, link znajdziesz w opisie.
Numer 1. Podróżne łóżeczko Chicco Open Box to idealne rozwiązanie dla rodziców, którzy lubią podróżować i chcą zapewnić swojemu dziecku bezpieczne i komfortowe otoczenie nawet z dala od domu. Lekkie i łatwe w składaniu, można je zapakować w dołączoną praktyczną torbę i zabrać ze sobą wszędzie. Przeznaczone dla dzieci od narodzin do 15 kg, łóżeczko zapewnia jednocześnie komfort snu i możliwość zabawy oraz eksploracji dzięki dołączonemu dywanikowi, pełnemu działań dotykowych i sensorycznych mających na celu stymulację dziecka. Świetny produkt. Link do tego produktu znajduje się w opisie.